A wiesz, jak głosować, jeżeli jesteś poza swoim miejscem zamieszkania? Nie wiem, jesteś na wakacjach, na wyjeździe bardziej lub mniej służbowym. Posłuchajcie do końca, zaraz wszystko Wam wyjaśnię. Jak uzyskać takie zaświadczenie? Bardzo prosta sprawa. Trzeba przygotować wniosek. A jak to zrobić? Wniosek o zaświadczenie nie ma tak naprawdę urzędowego wzoru. Należy go przygotować samodzielnie. Powinien zawierać imię, nazwisko, PESEL, określenie, w jakich wyborach będziesz brał udział, czy to wybory prezydenckie, do Sejmu czy Senatu. No i ostatnia rzecz, opcjonalnie wpisz swoje dane kontaktowe. Do wniosku oczywiście należy zabrać również gdzieś tam w pobliżu, trzymać dokument tożsamości, czy to będzie dowód, czy paszport. No jak jest z terminami, słuchajcie. Najwcześniej można o takie zaświadczenie wystąpić 44 dni przed wyborami, ale najpóźniej 3 dni przed wyborami. Odbiór zaświadczenia polega na tym, że no jak złożyłeś w urzędzie, to musisz po prostu w urzędzie odebrać ten wniosek. Możesz odebrać osobiście lub poprzez upoważnioną osobę. Zazwyczaj jest on wydawany od ręki i oczywiście jest bezpłatny.